Cześć, siemano widzowie. Dzisiaj to Witherstorm. Mm. Tak! Przepraszam widzowie. Tata. Koniu! Życzę miłego lotu! Oprócz ciebie. Tobie też, koniu! Oprócz ciebie, świnie. Jesteś mi potrzebny. Napiszcie, czy w kolejnym odcinku mam nagrywać to samo, ale mogę też z innym, na przykład z Siren Headem. Chociaż mam tutaj. Pokażę. O, straciłem te jajka. Czekajcie. Muszę je najpierw znaleźć. Widzicie te jajka? To one są. Zobaczcie. Buń. Jest. Jest i on. Siren Head. Okej. Wither Storm. Mam kawalera. Spawn point. Ty. Ruszyj się. Ty, gdzie ty idziesz? Idzie do Witherstorma. Witherstorm. Wither. Cicho bądź.
Chyba się nie zdenerwował. Witherstorm. Nie chcesz go. Wither. I powiedzcie mi, jak wiecie, czekajcie, gdzie on? Lagi. Ym, jak o tym, o tym się steruje? Bo ja nie wiem. Jakoś tak? Tak? Nie wiem jak. Powiedzcie mi. Proszę. Na przykład tak. Ja nic nie wiem jak. Więc powiedzcie mi. Jeszcze robię drugi odcinek, bo nie mogę za długo. Ty, zarażona krowa tam była.